siedemnastego kwietnia. Ech, ok, czyli tak, wcześniej było widać e, timelapsa z tego, co dzisiaj robiłem, przynajmniej z początku prac. E, skończyłem konstrukcję podłogi. E, muszę ją pomalować e, i skręcić. Generalnie jest e, wszystko jest na wpustach, tak jak tutaj. E, to samo jest tutaj. Czyli zarówno tu, jak i tutaj jest właśnie taki wpuścik. E, no, pół, no, pół, pół belki tak naprawdę. Tak, żeby zahaczało. E, teraz tak, no w takich miejscach jak to prawdopodobnie będę e, Będę jeszcze podkładał płyty na tych łączeniach. Na środku dałem e, specjalnie łączenie na, na środku, żeby się wsparło na płycie, natomiast tutaj tak nie zrobiłem. Teoretycznie po skręceniu i położeniu na to podłogi e, całość powinna się usztywnić, więc e, to, że teraz jak na tym stanę, to tam się końcówka trochę unosi. To jest, e, to jest szczegół, bo tak naprawdę po skręceniu całości to cała podłoga będzie to dociskać, więc e, nie tam jedna osoba, ile by nie ważyła, nie, nie, nie ugnie tej podłogi. E, ponieważ tak sama podłoga to będzie, załóżmy, że to jest takie półtorej belki, półtorej belki tutaj na, na długości. To mi daje hmm, no, w okolicach tak naprawdę dwudziestu pięciu kilo na belce, to jest trzy i pół metra, czyli tak naprawdę mam e, trzydzieści pięć belek. trzydzieści pięć belek, nawet licząc, zaniżając na dwadzieścia kilo, e, no to mam siedemset kilo, plus minus, jeśli dobrze liczę, siedemset kilo będzie ważyła podłoga. E, no więc dodatkowe, nie wiem, pięćdziesiąt osiemdziesiąt kilogramów nie, nie, nie zmieni wiele. E, Sterta mi się zmniejszyła, ponieważ e, wszelkie belki, które są jakieś krzywe, odrzucałem albo tu na stertę, a później zacząłem układać. E, Możliwe, że tą stertę jeszcze dzisiaj wezmę i tam ułożę, żeby tak nie leżała. No a generalnie no to na dzisiaj już kończę. Nie chce mi się tam dłużej siedzieć. Aha. I wczoraj próbowałem pokazać sałatę, ale nie szedłem. No. Widać, wyrastają. Wyrasta tutaj rządek, tu wyrasta rządek, tam rośnie rządek, tu po środku też zaczyna wyrastać rządek, także sałata fajnie ruszyła. Na pozostałe roślinki no jeszcze czekam. Nic nowego nie zauważyłem. Chociaż chodzę i, i staram się obserwować, czy coś nie rusza. Zwłaszcza cebula powinna już ruszać. No ale zobaczymy. No i co, na dzisiaj tyle. Tabeleczki poukładam. To muszę rozebrać, pomalować. Znaczy, no to jest tylko położone, więc pomalować, skręcić i mogę układać podłogę. Także super. No dzisiaj tyle. Cześć.